Zatrzymaliśmy się tutaj w tym miejscu. Słuchajcie, a tu już mamy morze. Ale faktem jest to, że trafiłam ten pokój 68 funtów. Ostatni pokój. Bez śniadania. To jest nasz pokoik, słuchajcie. Bardzo przemiły pan. Malutki mamy pokoik, ale słuchajcie, jest wszystko, co potrzeba. Także fajnie i można z psem. Za pieska zapłaciliśmy 8 funtów, a w Travelodge 20 kosztuje. Także w trochę, wydaje mi się, lepszych warunkach <laughs> niż w Travelodge, ale jesteśmy w dwójkę. Także nawet, nawet, nawet fajnie. Zwłaszcza, że nie będziemy tutaj spędzać, wiecie, całego dnia. Jutro 25 stopni, także super. Za to blisko morza. I to nam zależało na tym najbardziej, żeby pies miał blisko. No i tak jak widzieliście, jest spoko. Witamy Was z kolejnego miejsca, bo tak w sumie nie zaczęłam tak, jak powinnam. Chodź. Jesteśmy w Redcar. Jest to taka miejscowość już bliżej Whitby, przed Sunderland. Tak nas tutaj przywiało. Zostajemy tutaj jeden dzień. Zobaczymy, co tutaj ciekawego będziemy mogli Wam pokazać. To takie jest bardzo przemysłowe miasteczko, ale powiem Wam, że ono jest fajne, bo ma dosyć dużą plażę, tak jak widzicie. No i kilka tutaj opcji też jest takich ciekawych do zobaczenia. Może nie takich pięknych jak ta grota, którą już zapewne widzieliście. Specjalnie ten filmik zrobiłam osobno po to, żebyście mogli zobaczyć. To miejsce jest naprawdę wyjątkowe. A restauracja w środku jest fantastyczna. Także już powiedziałam do męża, że chcę tam jakąś romantyczną kolację w przyszłości. No a my teraz idziemy i będziemy podziwiać, co ciekawego możemy zobaczyć w Redcar. Na razie muszę zdjąć buty, bo muszę iść porzucać pieskowi piłkę, <laughs> bo pewnie jej nie przyniesie. To miejsce na razie nie zachwyca. Woda owszem jest czysta, ale są takie wodorosty, ale za to plaża jest wyjątkowa i można tutaj z psami. Także jest pełno piesków, bardzo dużo piesków. Także super. To taki krab duży, zaraz Wam pokażę, ale tu Wam chcę pokazać taką wieżę widokową, ona jest niby taka spektakularna. Tu już jest plaża strzeżona, więc przepraszam, że tu już z pieskiem nie można. Poza tym jest przypływ, tak jak widzicie. Chcieliśmy tam dalej iść, jest najstarsza łódź ratunkowa i chcieliśmy ją zobaczyć, ale to za chwilkę musimy chyba przejść górą. Jeszcze Wam pokażę tego kraba. Taki wielki sobie tutaj leży. Dobrze, że pies jeszcze go nie wyczaił, bo by już na pewno go zjadła, chciała go zjeść. Powiem Wam tak, no Kiedyś byliśmy tutaj przejazdem. Dzisiaj jesteśmy tylko ze względu na to, że po prostu był tu jeden z najtańszych noclegów, gdzie jeszcze psa akceptowali na tą jedną noc. Mówię, wyszło prawie to samo co w Travel Lodge, a no jesteśmy centralnie nad morzem. Tam Sunderland, ten hotel no jednak nie był nad morzem. No i teraz jesteśmy w dwójkę, to też jest troszkę inaczej i z psem, tak? Więc no, troszeczkę tutaj pochodzimy, zobaczymy coś ciekawego. Tam dalej mam miejsce, do którego na pewno Was zabiorę. Ja się dziwię, że mam wszystkie nagrane filmiki o tym miejscu, a nie złożyłam całego jednego filmu. I to jeszcze byliśmy tam zimą, taką wczesną wiosną, z tego co pamiętam. Ale miejsce jest naprawdę super, także zostańcie z nami, a na pewno zobaczycie, gdzie Was zabiorę. Ale to już jutro, jutro ma być 25 stopni, więc jutro rano się pakujemy, nie jemy nawet tutaj śniadania, bo śniadanie jest dodatkowo płatne, ale to już nie chodzi o te 8 funtów, chodzi o to, że ono jest od godziny 8 do godziny, słuchajcie, 9, co jest dla nas mega wcześnie i absolutnie o tej porze my nie jemy. <laughs> Po prostu bez sensu. Wydana kasa byłaby dla nas. I no na pewno byśmy źle się czuli, skoro takiej diety nie prowadzimy, że jemy tak wcześnie rano. Więc spokojnie sobie czekamy na jutrzejszy poranek, wypijemy kawkę i będziemy ruszać tam, tam, tam. A dzisiaj jeszcze Wam coś pokażę z tego miejsca. Może coś fajnego znajdę i poza ceną hoteli, które tutaj są, czy właśnie takich bed and breakfast, może coś jeszcze fajnego będzie. Mąż mnie przekonał, żebym weszła tutaj do góry i zobaczyła, bo nie można z psem, więc idę zobaczyć. Możemy wjechać windą. Floor 6 tylko, ale nie wiem, jak tutaj się ją ogarnia. Aha, tutaj się naciska, słuchajcie. Tu mamy informację, nie ma jeszcze windy, to jest, widzicie, ta spiralna wieża. To jesteśmy tutaj i tu mamy hotelik gdzieś przy tej ulicy, którejś nawet już nie wiem. I tak naprawdę tutaj mówię, tutaj jest jeszcze fajne miejsce, to bym chciała zobaczyć, to jest ta najstarsza łódź. No i tak można się pospacerować. Winda przyjechała, także pojadę na górę, jakiego ekstra nie będzie. Jeszcze. Jeszcze tak, jeszcze można wyżej pójść. No, widok fajny, no gdyby było ładniej, czyste, czyste okna, to byłoby ładnie. Ale okej, wejdziemy sobie tutaj, słuchajcie, na górę. Też telefon mi padnie pewnie, zanim tam dojdę do góry. A może nie, ale już muszę wyłączać, bo za bardzo wieje, także tutaj jeszcze Wam pokażę, jak wygląda ulica główna. Tutaj mówię, tu gdzieś w tych domkach my znaleźliśmy sobie właśnie bed and breakfast. To było, słuchajcie, 9,4 na booking.com, taki review. Super, naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Ja lubię takie miejsca. Ja już Wam ostatnio mówiłam, że ja lubię takie miejsca znajdować. Niekoniecznie Travelodge. No oczywiście pomysł był taki, że pojedziemy pod namiot, ale to trzeba 2-3 dni, a nie wypad na jeden dzień. Także w tej chwili to odkładamy te plany. Na pewno do nich wrócimy. Także no, można coś znaleźć, słuchajcie, można coś znaleźć fajnego, ciekawego. Zawsze mi się coś udaje znaleźć fajnego i ciekawego. Chociaż czasami no <laughs> na przykład było tak, że byliśmy zimą w Broadsteps i tam niestety nie było, słuchajcie, ogrzewania i ciepłej wody, a było też bardzo dobre review. Ale to opowieść na inny raz. Teraz idziemy do góry i zobaczcie, jaki widok jest z góry. No dobra, słuchajcie, to by było tyle. Schodzimy na dół. No, taka atrakcja. Wiecie, w skali od 0 do 10, 3. <laughs> Ale fajnie tutaj sobie wejść, zobaczyć. Tu możecie sobie zejść schodami, ja teraz też schodami zejdę. Zobaczcie, całe to miasteczko tak ładnie tutaj widać, ta szyba jest wyjątkowo czysta. Patrzcie, jaki jest przypływ. A tam dalej jest moje miasteczko, które uwielbiam. Ale to jutro. Niektórzy mogą sprawdzić już teraz na mapie, gdzie będziemy. Ale autentycznie tam to miasteczko wiktoriańskie jest po prostu taką perełką tutaj w tych okolicach. A później oczywiście Whitby i Scarborough. Level niżej coś się dzieje. Tam było radio, tutaj też jest stacja, widzicie? Także coś tutaj się dzieje. O, nawet jest Zetland FM. <laughs> Także można na żywo obserwować, jak pan tutaj w radiu nagrywa audycję. Fajnie. Ale tak poza tym to szału nie ma, słuchajcie. Na pewno jakbyście byli gdzieś tutaj w okolicach, no to fajnie sobie przyjechać. Też bym chciała pójść na tą promenadę. Tutaj nie wiem, czy będzie stara promenada, czy ona dalej tutaj jest. Chyba nie. Tam pójdziemy sobie do końca, ale nie jestem pewna. Zobaczymy, słuchajcie. Tak jak widzicie, miasteczko jest strasznie takie komercyjne, takie, którego my nie lubimy. Ale no wiem, że niektórzy szukają takich miejsc. Nasze dzieci byłyby szczęśliwe w każdym razie. Także tylko nam się niezbyt podoba, ale dzieciaki na pewno super. Słoneczko, zobaczcie, tutaj kawałeczek dalej i już jest informacja, że nie wolno z psem. Także już mamy przypływ zresztą taki bardzo mocny, że musimy iść promenadą. Bo tutaj, o, ona już by poszła znowu, ale zobaczcie, jak to wszystko tutaj już morze jest za blisko. <laughs> Biedny chłopak musi uciekać. Także my idziemy, jesteśmy już tutaj prawie przy tym Przy tym miejscu, gdzie jest ta najstarsza łódź, ale prawdopodobnie jest zamknięte z tego, co widzę. No, jak jest słońce, to jest ładnie, słuchajcie. <laughs> Ale to jest, mówię, i tak jest, dużo ludzi jest, dużo. Słuchajcie, przyszliśmy pod to miejsce, zaraz Wam pokażę. Najstarsza łódź na świecie. Ale tutaj mamy najstarsze traktory na świecie chyba. <laughs> Całą kolekcję traktorów. Później tam dalej się przejdziemy jeszcze. To pójdziemy do tego miejsca. Zetland Lifeboat Muzeum, zobaczcie. I to jest właśnie najstarsza łódź na świecie. Ciekawe, co ciekawego tutaj. Ciekawe, co ciekawego. Free entry. Zobaczymy, co będzie ciekawego. Miejsce jest bardzo interesujące. Pan nam tutaj opowiedział historię na początku. Rzeczywiście ta łódka jest bardzo stara, 1802 rok, zobaczcie. Tak jest datowana i są na to dokumenty, pan powiedział. Uratowała 500 osób. Także, no, nieźle, co? Ciekawe. Muzeum jest za darmo. Na górze też jest muzeum, są jakieś sale, które możecie wejść i zwiedzić. Także bardzo ciekawie. No, ciekawe zaprezentowane miejsce. Uważam, że warto przyjść i chwilkę tutaj spędzić i poczytać co nieco o tej historii. Bo robi wrażenie. Słuchajcie, robi wrażenie. Mamy kolejne miejsce. I co powiedziałeś, że tą łodzią płynęliśmy? Liverpool Life. No tak, płynęliśmy taką, ale nie jest napisane, gdzie ona... Zobaczcie, filmik. Tak, płynęliśmy, płynęliśmy, ale ja mówię, w tylu miejscach byliśmy, że ja zawsze zapominam nazw tych miejsc. One są wszystkie tak bardzo podobne. Zaraz sobie przypomnę. Nie, to nie była niestety ta łódka, a ta łódka tylko służyła tutaj, a tam, gdzie my byliśmy, to było zupełnie inne miejsce. Teraz pójdę szybciutko jeszcze na górę, zobaczymy, co jest na górze. W każdym razie bardzo miły pan, bardzo fajne historie opowiada i sam się zaśmiał, że ludzie, którzy tutaj mieszkają, nawet nie wiedzą, że takie miejsce jest. Bo jak kiedyś wam mówiłam, wyścigi na piachu, sand racing, i one się odbywają w... Tutaj się odbywają tak samo.
Tutaj też, ale
Tutaj też, ale w Bridlington... A zobaczcie, one się odbywają właśnie w Bridlington głównie. Tutaj też macie w Redcar, ale zdecydowanie tam jest największy. Kiedyś pewnie nam się uda wybrać, ale to trzeba wcześniej zabukować. O, a tu ile fotografii. No słuchajcie, nie opiszę Wam tego wszystkiego. Musicie przyjechać, zobaczyć. My sobie teraz tutaj popatrzymy, pozwiedzamy. Piękne okno z pięknym widokiem. Cudne. Fajnie, że można z pieskiem, tak. Piesek też jest z nami, także widzicie, pewnie wolałaby być na plaży, no ale ślicznie.
Już miałam wychodzić, a tutaj pan mi pokazuje, że to są łodzie, które zostały wybudowane i 30. łódź została podarowana dla króla Prusji i zobaczcie, gdzie była Szczecin, Poland. Oczywiście nie wiedzą, co się z nią stało i tylko ta jedna jest tutaj, ale takie informacje ciekawe. No naprawdę, kupiłam książkę na ten temat, więc warto tutaj przyjść na pewno. Jeszcze Wam coś pokażę tutaj, z tej strony, bo tu jest cała mapka, gdzie są usytuowane inne ciekawe łodzie i na niektórych już byliśmy.
Yeah.
Zobaczcie.
That's very kind. Thanks for that.
Wyszliśmy sobie na zachód słońca, słuchajcie. Oczywiście tak nie będzie tutaj pięknie widać, ale idziemy w tamtą stronę. Tu jest parking, karawany tutaj są, tak? Jakieś takie plac zabaw, ale my sobie idziemy na plażę, bo piesek się doczekać już nie może. Patrzcie, jak fajnie się zrobiło. Był przypływ i teraz już nie ma. Tędy, tutaj schodzimy, co? Słuchajcie, tak pięknie. Ja wiem, że na filmiku tego nie widać, ale te mewy, które chodzą, te promienie słońca takie wychodzące za chmur. Super. Ja wiem, że ja niezbyt pochwalam w każdym moim filmiku wizytę przy Morzu Północnym, ale słuchajcie, no są perełeczki, są jakieś perełeczki i ja wiedziałam, że tutaj jak przyjedziemy, to raczej nie będzie jakiegoś wielkiego wow, ale Matka Natura nam tutaj szykuje piękne widoki i z tego powodu się cieszę. Idziemy dalej, słuchajcie, chciałabym tam dalej dojść, zobaczyć tak naprawdę ten łuk cały tam, jak jest wejście do portu, ale do portu, czy tam nie wiem dokładnie, jak to się nazywa, ale w każdym razie tam jest kawałek, tam jest, pokazywało nam 4 mile od nas, tutaj z centrum, także zobaczymy. Na razie takim spacerkiem idziemy, ale zobaczcie, ile to jest ludzi. Tutaj za tymi wydmami są karawany, z tego co widzę. O, tych karawanów jest bardzo dużo. No, także też taka fajna miejscówka. I tutaj jest bardzo ładna plaża. Z tej strony jest piękna, piaszczysta plaża i nawet jak jest ten przypływ, to widać, dokąd to morze było. Teraz się znowu cofa, więc no fajnie. Fajnie, tak jest na pewno bardziej kameralnie niż tam w centrum. Wchodzę tutaj, słuchajcie, na wydmy, bo tu gdzieś powinna być taka rzeźba. Ale nie wiem, czy ją tak namierzę. Tam jest taka część przemysłowa. Tam też coś jest niby jakieś muzeum, ale na pewno my się tam nie wybieramy. Ale ja wam powiem szczerze, że ja nie widzę tej rzeźby. To była taka stalowa rzeźba, pokazywało mi na mapie. No ale niestety Jak ją namierzycie, to dajcie znać. <laughs> Ja w każdym razie jej nie widzę, więc wracam z powrotem na plażę i idziemy sobie dalej plażą. Nie wiem, jak daleko jeszcze dojdziemy, bo już jesteśmy 2 km od startu, a jeszcze trzeba wrócić. Także na razie fajnie się idzie, bo jest piękna cisza, spokój, zachód słońca, tak ładnie widoczny. Super. Do zobaczenia jutro. Pa!